Cześć siemaneczko, ja jestem Iza, wasza ulubiona Iza i dzisiaj będziemy robić z Zakiem taki bardzo ciekawy challenge, gdzie on będzie otwierał moje kuferki, a ja go opierdolę, że wylosował mi takie chujowe rzeczy jak zawsze.
Tak więc zaczynamy. O, od czego zaczynamy? Uniki Hero.
Możesz zacząć od heroików. Kupiłam sześć heroików i dwa unika.
Ja pierdolę, nie wierzę. O kurwa. Ale gówno.
Takie gówno, aż.
Ja cię pie... Jebana farcia.
Ale wiesz, że ci potem opierdolę i tak, że wylosowałeś mi takie chujowe rzeczy.
Ty mi... Ty mi, kochanie, dupy dasz za to.
Tak?
Mhm.
No to jeszcze zobaczymy, kurwa.
Ja. Ja pierdolę, czemu ja tak nie miałem? O, to błogo też leci?
Nie pierdol, bo ci te kurwa powiększysz.
Z tobą, misiu, zawsze i wszędzie.
Oj, okej, dobrze. <laughs>
O bo...
Nie wzywaj imienia Pana Boga swego nadaremno.
<laughs> Ty jesteś moim bogiem, moją boginią seksu.
O kurwa, no to nieźle.
Hmm? Dobra, ja mam ci to, kochanie moje drogie, pozamieniać na ołty babskie, tak? Halo?
Halo?
Na ołty babskie ci to pozamieniać?
Tak, możesz mi to pozamienić na auty babskie.
Ja, normalnie. <laughs> Ale mi, kurde, cyca pokażesz za to.
Tak?
Te...
To jeszcze zobaczymy.
Um, więc tak, chciałbym mieć drugi sezon. Niech oni zrobią ten pierwszy sezon. I
Już chyba wiesz co zrobili nawet pierwszy sezon, bo jest ten...
Ale no, chodzi mi o to, żeby...
Zaginiony...
Chodzi mi o to, żeby dało się wymienić rzeczy z pierwszego sezonu, bo mam tam trochę.
Dali się właśnie, dali się, dało się, da się, da się wymienić. Zaraz ci przeczytam nawet...
Jak? Da się już... Da się już wymienić?
Um, um, Lord napisał...
Ty!
Um,
No, da się!
dzisiaj... Pomyliwszy drogę i zabłądziwszy, zagubiony strażnik Głębinowej Gwardii wreszcie, do wreszcie dotarł do Werbin wraz ze swoim sklepem.
O kurde, ale bania!
Od dziś gwardia może wymieniać przedmioty z pierwszego sezonu kuferków na smocze szafiry, które spożytkuje się w sklepie strażnika.
Zarąbiście! Tak. Ja, ja taki... Czemu ja takiego farta nie mam?
O Boże. Ja. <laughs> Zaraz coś sprawdzimy jeszcze od razu. Yy, drugi sezon. Pa, teraz mamy te same stroje. Gdzie to jest?
Tak?
No. Yy, tutaj będzie. Mm.
Oho.
Ale bania. Kamień. I teraz to. Będziesz miała. No jak to się nazywa? Nie mogę ci mówić, bo ty wejdziesz i będzie log.
Oho, mam wydarzenie dzisiaj. O siedem, od siedemnastej czterdzieści pięć do osiemnastej czterdzieści pięć.
No.
Nauka masażu kobiety w ciąży przez partnera moduł drugi w dzieciok kropka p l.
Mm. O, fajnie.
Jak, jak będę mogła lognąć, to mi powiesz, lognę i cię opierdolę, jak zawsze.
Dobra. Ja idę sobie jeszcze sprawdzić coś, co wyczytałem na forum.
Tak.
No.
Co sprawdzisz?
A kurwa. Gdzie to tak działa?
Aha, chcesz sobie coś zamienić?
Nie. Ale bania. Ale bania, to jest fajne. Kurwa. Hm.
No dobra. Jest takie fajne, powiadasz.
Tak. To...
Okej, to mam.
To możesz wbijać.
Mam nadzieję, że jest serio fajne. To mogę wbić. Okej. O cię!
I co? Kochasz mnie?
Nie no dobra, kocham cię, kocham cię.
A wiesz, skarbie, że kurwa pierwszy kuferek to była, był ten Lega Out?
Tak?
No.
O nie!
<laughs>
Płaczę.
Ja idę sobie jeszcze, jak już dali tą opcję, idę sobie wymienić yy, śmieciory. Śmieciory sobie wymienię.
O, nawet mam kaftan bagiennego skrytobójcy, jeden niewymieniony.
Tak na marginesie ludzi sprzedam kuleczki na sekcie na Syberii.
A więc naprawdę super.
Yy, tak, tak, tyle kuleczek. Yy, kamyczki. Byczka. Losowałem, jakby ktoś chciał na Syberii kupić i, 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 i hełmik z byka też sprzedam za pięćset M od ręki. A teraz ja se idę wymienić te gówna. Te gówna, idę se te gówna wymienić.
Dobra, a ja sobie też teraz niektóre rzeczy wymieniam. I tak o, skomentuję. Strój adeptki cienie bardzo ładny, też go miałam już. Biały gaunt też ładny. Strój bagiennej skrytobójczyni, skrytobójcy, też ładne stroje, nie w moim typie.
<laughs>
Paladynka schujona. Smoczy zwój teleportacji do Agitriady nie przyda mi się, ponieważ mam swoje już do Agitriady. I runa czerwonego smoka Eder nie przyda mi się, ponieważ na każdej postaci mam zrobiony T P do Eder. Smoczy wzmożony unik nie przyda się.
Cześć kotku.
Cześć kotku. A więc chcę wymienić przedmiot na walutę.
Ja se tu
Drugi sezon.
pierwszy sezon. Smoczy strój nieulęgłej włóczy
Zaczynamy sobie może od runy smo- czerwonego smoka Eder. Chcę wymienić za jeden rubin.
yy, pająk lodowy.
Potem smoczy zwój do Agitriady. Smoczy zwój
Szafiry?
do Agitriady za pięć.
A co?
O kurwa, jaka czarownica.
A czemu mi tu szafiry idą?
Wiem, Zak.
A nie rubiny? Halo?
Co?
Czemu mi idą szafiry jakieś, a nie rubiny? A, dobra, dobra.
Bo wiesz co, to jest inne.
Dobra, już widzę, no. Yy, to se zostawię. Gdzie to jest? Włóczy kipów, tak? Yy,
Yy...
łąk, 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 łąk.
Dobra, a więc ogólnie uważam za udane ten, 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 te kuferki.
No. He.
Ale dobra, ja dalej.
Kula ne...
Smok paladynka.
Gdzie jest?
Oczywiście, że chcę wymienić
O, ja se teraz. Jakie...
dwa stroje skrytobójcy.
Czekaj, kurde, nie pamiętam jakie to ołty były fajne.
Jakie, au- jakie auty?
No bo tu nie ma tego. Nie ma... Muszę na...
Strój strzelca to loków i strzelczyni to loków to były te, wiesz, to były te takie, co ma Agas.
Dobra, to ja sobie biorę tego. Dobra. O Jezu, ale gówno wziąłem. Ale fatalny, ja pierdolę.
O Jezus Maria.
Dobra, to chuj, kończymy.
Czekaj. Ja się ubiorę w mój
Nie czekaj. Pa, pa.